Dobrze Wam znany już z moich filmów traktorek CubCadet model X T trzy, który przechodzi pierwsze założenie deka po zimie. Tak to się prezentuje. Więc zdjęliśmy osłonę, która jest zamontowana w tym oto miejscu. Będziemy mieli bardzo dobry dostęp do koła pasowego. Śrubki trzynastki. Założyliśmy już mocowanie deka, ten oto pręt. Chciałbym Wam jeszcze pokazać, bo widziałem duże zainteresowanie na moim kanale, jak zakładać i wymieniać pasek w agregacie koszącym, więc pokażę Wam to na zdjętym, żeby było bardzo dobrze widać, jak mniej więcej ma iść. Czyli tak pasek założymy na górę, tu idzie naciąg w ten sposób. Tu, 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 założymy tylko na ten. O, tak to się mniej więcej prezentuje, czyli tu po naciągnięciu to idzie na koło pasowe od silnika, później w górę pierwsze koło od napędu noży, leci dalej, następne koło od napędu noży, to przy wyrzucie, później wraca na koło prowadzące, zachodzi przez środkowe koło od noży, następnie idzie na koło pasowe od naciągu. Tak jak wspominałem w filmiku o wymianie paska, żeby założyć, tutaj najlepiej odkręcić tą śrubę, z dołu dać klucz płaski, zluzować, żeby on się machało, wtedy bez problemu założymy. Więc dalej pasek wraca w ten oto sposób i zakładamy go przez naciągnięcie na koło pasowe od silnika. Tak to się mniej więcej prezentuje na zdjętym deku. Myślę, że dla wielu osób przyda się to przy konserwacji, przy wymianach pasków. Dobra, a ja się na chwilę obecną będę z Wami żegnał. Montuję go pod ciągnik i widzimy się za chwilę.
A few moments later.
No słuchajcie, mamy założony agregat. Tak to się mniej więcej prezentuje. No, dla producenta duża pochwała za montaż. Jedna zawleczka, druga z drugiej strony tak samo. Tu jest gitara, pasek mamy naciągnięty, sprawdzimy, czy równo idzie, czy nigdzie nie jest przekręcony. Jeżeli jest wszystko w porządku, O. Zalejemy paliwo, sprawdzimy olej, jeszcze w tym roku nie wymieniany. Mamy. Na razie go odpalimy, przejdziemy się kawałek. Zobaczymy co i jak. Jak tam przy okazji zajrzymy do filtra. A, filtr widzę, że był przedmuchany po sezonie, czyli jest w porządku. Zamykamy. Dolewamy paliwa i się przejdziemy, zobaczymy, czy wszystko w porządku. No, słuchajcie, zatankowałem go trochę i pierwsze odpalenie. A, no, zapomniałbym, to mamy coś takiego jak rozblokowanie hydrostatu. Na wyciągniętym możemy go normalnie sobie przepychać, przetaczać. Wciskamy i koniec. Pompy stoją. Dopiero zaczną to działać po odpaleniu. Dobra, słuchajcie, bierzemy się za pierwsze uruchamianie. Kluczyk, gaz, ssanie. Co jest? Złapał na początku małą zawiechę, nie był odpalany, no w sumie od listopada. Dobra, słuchajcie, pierwsza próba w tym sezonie zaliczona. Jeszcze tylko teraz weźmiemy smarownicę, przesmarujemy przednią oś, oczywiście żeliwną oś, tu mamy kalamitkę, w kołach mamy drugą i chyba z tego co wiem, to chyba byłoby na tyle. Czekajcie, zaraz zobaczymy. Zaczniemy od dołu, ale chyba Tak, dokładnie, tylko kalamitki mamy przy łożyskach kół i tu z tej strony, tylko z drugiej strony na, na belce żeliwnej, tu gdzie chodzi ten sworzeń, tak to mniej więcej się prezentuje. Dobra, ja składam osłony i to byłoby na tyle. Dobra, słuchajcie, ja się będę z wami żegnał. Jeśli film wam się podobał, możecie zostawić łapkę, napisać komentarz. Oczywiście może być pozytywny, negatywny. Fajnie byłoby, gdybyście też zasubskrybowali mój kanał. A daje mi po prostu motywację do dalszego działania, tworzenia. No ja na chwilę obecną będę się z wami żegnał. Trzymajcie się, na razie. Do następnego, cześć.